Thatcher tutaj dokonała wielu zmian, istotnych zmian. Dzisiaj oczywiście i była już oceniana negatywnie za wiele swoich osiągnięć, ale wprowadziła to, że, że ludzie poczuli się lepiej, że zaczęli lepiej gospodarzyć. Wprowadziła wiele bardzo istotnych zmian dotyczących struktury własności w Wielkiej Brytanii, które na wiele pokoleń ustawiły Brytyjczyków w zupełnie inny sposób niż to było za rządów Callaghana czy, czy, czy Heatha. Także ja ją wspominam bardzo dobrze, bo gdyż jej tutaj okres rządów doprowadził do tego, że ja mogłem się umocnić, przybywając do Wielkiej Brytanii i, i w jakiś sposób osiedlić się tutaj i mieszkać i, i żyć.
Ale dla samych Brytyjczyków pozostaje chyba osobą kontrowersyjną, bo bardzo wiele osób ma do niej pretensje za tę krwawe, tak naprawdę trzeba powiedzieć, rozprawienie się ze związkami zawodowymi, o tą pewną bezkompromisowość w działalności.
Bez wątpienia jej tutaj zasługi, które, które no będziemy chwalili, bo po prostu odczuwaliśmy na własnej skórze to, jak się polepszała gospodarka.